Dzień w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku i tam jest y, Manhattan. Ja jestem dzisiaj przewodnikiem. Chodź. Tu mamy Wall Street.
Prawdopodobnie.
Ja myślę, że tak, bo to było gdzieś koło Brooklyn Bridge. Tam jest jakiś port, a tutaj jest, y, powiedzmy, że y, jest to most San Francisco, ale to nie jest most San Francisco, ale możemy tak przyjąć, żeby było ciekawiej. Takie większe urozmaicenie. Jezu, jaki on jest piękny. A tam jest zatłoczona ulica. Przybliżenie, tam o.
O, koras malutki.
Maleńki korek, tam jakiś prom sobie płynie. Tu mamy widok na jakąś część Nowego Jorku. Tu jest wyspa po środku. A ten.
Oraz drogi ludzie.
A tam jest piękny widok i mosty. A jutro.
A tu znowu Japonka w kozaczkach obok mnie.
A tu jest. <laughs>
Szybki ob... obczajenie takie.
A czekaj, bo tam jeszcze jest port jakiś pies. A ja myślałam, że to nie jest jakiś bajer, ale nie widzę.
Dobra, na razie pauza.